W poprzednich rozdziałach pokazaliśmy, jak użyć metody load, aby wykonać zapytanie do serwera. Teraz rozszerzymy nieco ten temat. Skorzystamy z metody AJAX. Chcemy osiągnąć taki sam rezultat jak w poprzednich rozdziałach. Na naszym serwerze mamy dokument H T M L. Jego zawartość chcemy umieścić w elemencie typu div po lewej stronie. Pracujemy w czwartym rozdziale z grupy numer osiem, funkcja AJAX. Przejdźmy teraz do edytora, otwórzmy plik JavaScript. Jak zwykle musimy rozpocząć od obiektu document, no i musimy tutaj obsłużyć zdarzenie ready. Stworzymy sobie anonimową funkcję bez żadnego parametru. Zastanówmy się teraz, jakie czynności ta funkcja będzie wykonywała. Na pewno musimy wykonać żądanie do serwera. Musimy wczytać ten dokument o nazwie kursy H T M L. Potem odpowiedź zwróconą przez serwer musimy umieścić w elemencie typu div, który posiada swoje I D. Użyjemy w tym celu metody AJAX. Wprowadzamy znak dolara, który, jak wiemy, reprezentuje funkcję jQuery. Potem wprowadzamy kropkę i po kropce AJAX. Uzyskamy taki sam rezultat jak w poprzednich rozdziałach, z tym, że ta metoda AJAX zapewni nam znacznie większą kontrolę nad parametrami naszego żądania. Tutaj musimy wprowadzić nawias zwykły, w którym umieszczamy listę parametrów. A skoro jest to lista, to musimy w środku dodatkowo wprowadzić nawias klamrowy. Wystarczą nam dwa parametry: adres pliku, który chcemy pobrać, oraz funkcję, która zostanie wykonana w momencie, gdy żądanie zakończy się sukcesem. Pierwszy parametr będzie nosił nazwę U R L. Wprowadźmy teraz dwukropek, cudzysłów i musimy w środku wprowadzić wartość, czyli nazwę pliku, do którego chcemy to żądanie przesłać. W tym wypadku jest to plik o nazwie kursy kropka H T M L. Teraz wprowadzamy przecinek i wprowadzamy parametr o nazwie success. Success oznacza sukces, czyli moment, gdy nasze żądanie zakończyło się prawidłowo. Serwer zwrócił właściwą odpowiedź. Wprowadzamy dwukropek, następnie function, ponieważ w momencie, gdy żądanie zakończy się sukcesem, stworzona zostanie pewna funkcja. Akurat ta funkcja będzie już przyjmowała pewien parametr. Nasz parametr nazwiemy odpowiedź. Będzie to zawartość tego pliku kursy H T M L. A skoro jest to funkcja, to będziemy musieli tutaj wprowadzić kolejny nawias klamrowy.
Ta funkcja zostanie wywołana, tak jak mówiliśmy przed chwilą, w momencie, gdy nasze żądanie zakończy się sukcesem, gdy serwer zwróci prawidłową odpowiedź. Ta odpowiedź przechowywana będzie w tym parametrze. I teraz ten parametr musimy umieścić wewnątrz elementu typu div. Czyli musimy tutaj odwołać się do elementu, który posiada unikalne I D lista kursów. Chcemy zmodyfikować zawartość H T M L tego elementu, a więc po kropce użyjemy metody H T M L. I tutaj umieścimy odpowiedź zwróconą przez serwer, czyli parametr przyjmowany przez naszą anonimową funkcję. Zapiszmy sobie zmiany, przejdźmy do naszego dokumentu, odświeżmy. Zauważmy, że pojawiła się tutaj lista kursów, czyli wszystko zadziałało prawidłowo. Użyliśmy metody AJAX, U R L to po prostu nazwa pliku na serwerze. W momencie, gdy żądanie zakończyło się sukcesem, stworzona została funkcja. Jako parametr przyjęła ona odpowiedź zwróconą przez serwer i później tę odpowiedź umieszczamy jako zawartość H T M L w elemencie typu div. Ta funkcja AJAX może przyjmować znacznie szerszą listę parametrów. Popatrzmy na przykład. Domyślnie tworzone jest żądanie asynchroniczne, czyli możemy pobrać jakąś zawartość serwera bez konieczności przeładowywania strony. Możemy jednak stworzyć tradycyjne żądanie synchroniczne, modyfikując parametr metody AJAX. Wprowadzamy async, czyli asynchroniczne, wprowadzamy dwukropek, a następnie wartość false, czyli zamiast żądania asynchronicznego tworzymy zwykłe żądanie synchroniczne. Zapiszmy sobie zmiany, odświeżmy dokument. Uzyskamy taki sam rezultat jak poprzednio, choć oczywiście jest to żądanie synchroniczne.